F.
Cztery minuty czekaliśmy.
Ja odcinek mam dziesięciominutowy z tego aktu.
Dobra, dziękujemy wielce, dzięki wielkie za, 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 za oglądanie. Nie zapomnijcie zostawić suba, łapki w górę.
Jebać.
Dobrze, że to mówisz na po <laughs> trzynaście sekund po rozpoczęciu nowego nagrywania. <laughs> Moje każdy akt to nowy odcinek.
To się, się zawsze dziękuję przed i po, tak?
Dokładnie.
Dobra.
Jak ktoś ogląda, <laughs> hehe.
O, super, super cardio, mobility, jeszcze więcej.
O, zostały nam perki.
No.
A, no bo gramy dalej.
Monkas. S. Dodałem trochę wytrzymałości, bo mi tego brakowało.
Ale uuu.
Ja muszę sobie tą fałkę zmienić. O, wiem, wiem gdzie ją zmienię.
Nie no, ja przyzwyczajony, że mel.
Me.
Tu, uuu, scope jakiś. Nie, to jest...
We've secured Hope, but a lot of our
Akurat.
To jest laser time.
people are still out Bring them home if you can.
A, widzę, widzę. Zoom lepszy.
Can't, do what you have.
Nie wiem, czy chcę lepszy zoom w ogóle.
Jak?
You'll have to assess the situation on the ground.
Apteczkę wezmę na pewno.
At the moment, I know no more than you.
Ja teraz nic nie mogę się uleczyć apteczką, bo tylko czerwone się leczy, tak?
Mhm. Uuu.
Charity begins at home, right? Sounds selfish until you realize this is the only home left.
Paweł, szybciej sprintujesz?
We got a flare!
Tak. I zobacz, jak to wygląda.
Coś... Czemu ktoś wyrzucił narzędzia?
To może ja byłem, bo ja kupiłem sobie apteczkę.
Szykieterko.
To alarm zrobi, jak otworzę?
Nie, tu zaczniesz po prostu. Tu możemy jeszcze poczekać na nich.
Mhm.
Molo kupiłem.
Bo widzisz o tamtą stację benzynową?
No.
Idziemy je bronić.
A tam są surwy.
Aha.
Trzeba ich ocalić. A jak otworzysz te drzwi, to striggerujesz walkę z zębiakami.
Czekaj, Paweł. Dropshota chcę zrobić, czekajcie. <laughs> Udało się.
Nie trafisz, bo się nic nie striggerowało.
Udało mi się, zabiłem. Patrzcie, od razu jak tu wejdziecie na lewo, pa, leży trup.
Ooh, that's gotta hurt.
Czego zajebałem, o.
Jest dużo tutaj trupów leży. Na odcinku zobaczę, hehehe.
Pa. Jak będziesz oglądać, <laughs> hehe.
Pierwszy obejrzałem.
Reloading!
Kurwa, ptaki.
No free hug!
Bo szybko wrzuciłem, bo taka opcja.
Ała?
Uuu, o Jezu, tam ptaki.
Czemu ja dostałem całe H P tak o? Prawie.
Może, może surwy walnęły ci.
Połowę. Które przecież nie biją.
Ty.
Może sałata mi panie po prostu sprzedał tak po koleżeńsku.
A.
Ty kurwo jebana.
O, melas.
Hoffman's down!
O, już leżę. Jak milusio.
A oni nie mają jakichś bonusu?
Bruiserzy? No, bo są bardziej opancerzeni, a to?
O Jezu, dwóch biegnie. <laughs> Nie, no ja ci kamuko nie strzeliłem, bo byś miał adnotację na tym.
Sorry.
Ale dostał w ryj.
Co jest?
Need a little help to get back up?
Let's get out of here. Before any more show up.
Come on.
Au!
Thanks.
Ten boss na tobie się striggerował?
Tak, skoczył na mnie na ryj.
A jeszcze grubas na ciebie żyga.
Tak, żeby mi nudno nie było, co?
Jaki boss?
I'll take the big one.
To podaj, to zobaczysz.
Oh, okay.
O, o kur...
Let's do this.
Kurwy. Naprawdę?
Shit!
Mogę cię uratować, strzelając w ciebie?
Nie.
Nie, myślę, że mela.
He's down.
A, o gruby na prawo.
Reloading.
That we can't settle.
Whatever happened to just kicking somebody in the nuts?
To już się zaczęło.
I'm fine, but I should probably take care of this.
O Jezu.
Czego plujesz na mnie, kurwo?
On ucieknie?
The bigger they are, the faster they run away.
Nie.
Watch me.
Koledzy...
Need to reload.
A. <laughs>
Macie, pomogę wam.
A kurwa.
O Jezu, już nie będę biegał szybko.
Nie ma za co.
Why don't you just lie down? Then we can finish you off in peace. Just fucking die, will you?
O, gruby jest. Gru, gruby wrócił.
Janusz, właśnie lataj, blisko.
Great. I've got you.
Ej, czekaj, bo ja w grubego strzelam.
Widziałem.
Okay, thanks. Jim's down.
O kurwa, jeszcze ten przyszedł. Ja pierdolę.
Over here.
O kurwa mać!
Ty, co on robi?
Kiedy on, kiedy on nauczył się kurwa tak skakać?
W Rosji był. Rok w Rosji.
You're still here then. Little help here?
This is Hope One.
Dawaj, dawaj, dawaj.
We're setting up a triage location until we can extract the injured back to Hope.
Szukam tego grubego.
Rendezvous with the team at the library. Save as many as you can. God knows we need the numbers.
Ej.
Hope One out.
Okej.
Ty, trochę ich tu jest.
Pium.
Need this.
Kamuko, resp się.
Sałata. Doceniam twoją troskę.
Hear that? Where have all these things been hiding?
Ale mordę, już zamknij.
Mąko.
Ale nie, ja...
Łąkas.
O, apteka.
Ammo macie tu.
Ona leczy dodatkowe? Proszę powiedz. O Jezu, tak leczy.
Mm. Tak no.
Tak.
O i daje życie jeszcze te pierwsze użycie.
No.
Dobra, super. Od Anu.
To know how much further I can go.
O, zrespiłem się.
To gruby tu gdzieś jest.
U, kurwa, naprawdę? <laughs> Zrespiłeś się pod ptakami.
Nie, czemu?
Bo ty jesteś w budynku?
No. Chyba, nie wiem.
Nie. Nie. Dobra.
Better them than us.
E, dobra.
Ej,
Harley's down. Gonna be okay. Holy fuck nuts, that's a lot of
Szybko.
Próbowałem.
Britain.
Yeah, I'm good.
Doceniam.
Długo to nie trwało.
Dobra, cofnijmy, cofnijmy się.
Znaczy, no wiesz, no tam...
Zaraz przyjdziemy, Kamil.
A ja mnie się nie śpieszy, ja tam se mogę wisieć.
A na dach można wejść. Ale super.
Rozdupcam. Ale molo. Pawełku, dwóch na prawo, od ciebie.
Ja jestem na dole.
Wiem, widzę.
Keep your distance,
Tam.
Bo ja się ciebie oglądam.
pansy.
Dobra. Ratuję Kamila.
Jej!
<laughs>
Just remember me in your will, because I'll be cashing
Jeszcze kurwa tu są ptaki.
Much appreciated, Holly.
that sucker in sooner than later the rate you get knocked on your ass.
Trouble ahead. I can sense it.
Gruby gdzieś jest.
War ain't over.
That couldn't have ended soon enough.
Gonna see what's in here.
O, tu mam duża ten, duża torba.
Hey, need light here.
Back up!
O, medkit ogromny tu jest.
Tyfy.
Pilsy. Pilsy tam zostały. Ja mam duży medkit. Słyszysz to?
I'm going this way.
Kurwo.
Idę sobie apteczki użyć.
E, spider.
Spiderman?
Leży.
Need to reload.
A, nie stać mnie na apteczkę, potrzebuję czterystu miedziaków. <laughs>
Gruby Paweł za nami.
Uważaj ptaki.
Nie widziałem ich.
No mówiłem, uważaj ptaki dlatego.
U.
Myślałem, że to nie ten. Ara.
Ja go bejtuję na siebie, Janusz.
Okej.
On ma tu jeszcze rękę opancerzoną, cfel. Dobra, zmarł. <laughs> Jeszcze jaką mu bułę sprzedał na glebie.
Widzisz, Paweł, u, na, u nas spokojnie.
Leżącego kopie. Uważajcie na śpioszki.
Spoko, ja podświetlam je, wiesz co? Ja pod...
Bo jest strasznie jest ciemno.
A czy nie, bo ja pod, tak podświetla to na czerwono.
O, to jest stare.
Tak samo specjalne.
Plecy?
Kurwo.
Leży ten. Dobrze, tak o? Uwolniłem?
Tak.
But we made it through.
Damn it, we need everyone we can get.
Kurwa, ile tych ptaków tam jest.
There has to be more survivors. Keep looking.
<laughs> On sam umarł.
Ała?
Reloading!
Ale wlazłeś mi pod celownik.
A, czyli to ty mi taką bułę sprzedałeś. Dobra.
Prawdopodobnie.
O?
O.
Oh, give me a break.
Plecy.
O, duży spadł.
People out.
Ojej.
Nie.
Rip. Ale że pilsów <laughs> używałem.
Need a little help to get back up.
O. Kurwo plująca.
Headshot.
Help!
Ej, oni się bugują tutaj w respie tym.
We may have lost the battle, but we will win the war.
Ta, i musimy od nowa zacząć, bo nie mamy kontynuacji. Okej.
Yy.
Włącz re. Kupujemy. Wychodzimy na chwilę do menu po karty, czy coś?
No, zawsze się wychodzi.
To i tak nas wywali.
A.
I tak nazywali.
Nie wiedziałem.
Tylko że ty po prostu opuściłeś grę.
A, sorry, dostałem achievement, nie pytaj. <laughs> To nie pytam. <laughs>
I teraz trzeba będzie czekać dziesięć sekund.
Paczki stół. Czemu?
Bo wszedłeś i nie wcisnąłeś F-ki.
Kliknąłem F-kę.
Albo ktoś F-ki nie wcisnął.
Ja już jestem w lobby.
Już.
E, when you...
Up, supply. Nie wiem, idźmy na Bridgetown.
Dobra, i jak to się tu i...
Energy.
Ja to się... A, supply line. O, to jest super karta. <laughs> trzy procent movement speeda. Wicked spot damage.
No dobra karta.
Speed. Stamina, sprint, effective. When you take a hit for the move speed, ok. You can shoot. Aha, to jest to, co Paweł mówił.
To jest super.
Nie stać mnie.
Nie wiem, ja tam idę po kolei.
Nie no, ja patrzę. Pod, patrzę pod swój gameplay po prostu.
Ja lubię szybko biegać, więc ja, mam, ja biorę staminkę.
Mhm. Efektywność healania mogę zostawić, plus piętnaście health'a też jest super. Weapon swap speed.
A szukasz gry już?
E, nie, bo jeszcze sobie karty dobieram, a co?
A, dobra.
To jest, nie chcę tego, to jest ok, to jest ok. To jest średnie, to jest średnie. Średnie i to jest średnie. To będzie safe.
Wszyscy ready?
U, piec.
Mogę szukać?
Tak.
Campaign. A, to pokazuje...
Uuu. Ja to chcę. Ja chcę tą kartę.
Ej, on, oni krzywo rzucają. Rzuciłem nad siebie i widzisz, gdzie to poleciało?
Dobra, już szukam.
Patrz, Janusz, złap, złap Mołotowa. Masz Mołotowa? Rzuć tak kamerę nad sobą i rzuć. Patrz, rzucę za siebie. O nie, nie, nie zdążyłeś.
Oczywiście.
Ale widziałeś, jak mi poleciał?
Tak, widziałem, widziałem tor lotu.
Bez sensu. Dziwne trochę.
Hoffman.
Chuj. Mój custom deck nazywa się chuj.
<laughs> I każdy teraz tymi zaczyna grać.
Nie, po prostu ona mi się podoba.
A.
Ja lubię Hoffman.
Sure. Who wouldn't be in for a day of near-death experiences and endless terror?
Mam, mam jedną kartę do zdobycia. Mm, daję, do, daję dodatkowe H P, jeżeli raczej daję tymczasowe dodatkowe H P za każdy trafiony śród <clears throat> przeciwnika z pompy.
<laughs> Wy macie jaki...
Ja pierdolę, każdy kurwa prawie drzwi będę miał alarm.
No.
O Boże.
A tu, tu sporo może być drzwi.
O Jezu, te żygające będą pancerzone.
<laughs>
Nie, on, nie, one będą jak ginąć, to będą plamę pod sobą zostawiały.
Ja pierdolę.
Chryste panie. Efektywność silania startowe. E.
Let me in.
Weźmy... A widzę Koper, niech będzie. Osta. To jest super karta. O, Wicked spot damage.
Wiesz.
Oj, to to...
Kurwa, wyrzuciłem to przez przypadek.
piętnaście health.
<laughs> Nie, bo tak chciałem zobaczyć, co to jest ten Quick Inventory. Ja wiem, co to jest już ten Quick Inventory SalataP.
Ja, ja też już chyba wiem, co to jest.
Wypierdolanie się.
We've secured Hope.
To jest piątka. To jest to pod piątką, co jest.
A lot of our people are still out there. Bring them home if you can.
Dobra.
Masz,
Can't,
Ten, ten
wyrzuciłem.
do what you have.
Scar jest taki spoko.
We always do what we have to, even when we don't want to.
We don't know what you're going to be walking into down here.
Problem jest taki, że jak wszyscy wezmą tego Skara, to tak no...
Be ready for anything.
Nie, ja zostaję, ja zostaję z pompą.
Ammo. A, to ja biorę tego Skara.
Could use that.
Chryste panie, wiecie co się stało?
Zesrałem się.
Puszek pierdnął mi w pokoju.
Mm.
Czyli prawie został.
No okej.
<laughs> Możecie mi nie wierzyć.
Dobra, y,
Snap's easier when shit ain't trying to dodge
Uskar.
kupiłeś ten Team Help, tak?
Tak, ja kupiłem ten Team Health.
To ja mogę wyrzucić komuś, ktoś może chce kupić ten dlatego.
Charity begins at home, right? Sounds selfish until
Team Quick Item Up.
Nie, ja poszukam, ja poszukam lepszej pompy, wiesz?
you only home left.
To ja kupię pipe'a jednego przynajmniej.
Nie, tutaj nie mam co kupić zbytnio. No nie mam nic ciekawego.
To ja przynajmniej kupię sobie jeszcze pilsy.
Janusz trzysta sześćdziesiąt.
Get our people back before it's too late.
Nie no, nie mam.
Nitro w dupie. Nie. No.
A i zostawiłem na kolejne zakupy. Dobra, ja rybię.
Już można?
Ja przynajmniej zawsze kupuję tego. Przynajmniej jednego pipe'a, żeby było.
Ja inwestuję w granatę. A raczej ja nie mogłem nic, wiesz, kupić. Mogę tego.
No tak, a to nie jest taka
Tak. Znaczy jak ktoś znajdzie pompę, to garn.
Te, w, tego, w ten samochód proszę nie strzelać.
Alarma?
Tak, alarm. Proszę nie strzelać w ten samochód.
Dobra, ja tu plecami będę się zajmował.
O, ja strzeliłem.
Dobrze, Paweł, nie strzelać.
Ale wiesz, co jest najlepsze?
Ale to ty dzwonisz.
Wszystkie pociski poleciały w ten.
<laughs> Proszę nie strzelać w ten samochód, ale to ty dzwonisz. <laughs> Gruby biegnie.
Ale Kamil, pięknie przebiegłeś kilka razy mi pod tym.
Właśnie poczułem.
Sam jak głupi biegałeś i po prostu...
Ładny młotow.
A, rację, zapomniałem, on zostawia żygi.
Ej, ale lag był.
No.
Dużo ludzi pewnie gra aktualnie.
No dwieście tysięcy ludzi ogląda to na
A czterdzieści tysięcy gra.
A.
To zaglądałem.
Nie, to nie jest tak dużo, jak myślałem. A już gruby się wybił? Czy jeszcze nie?
Zaraz się wybije.
Shoot the weak spot!
O Jezu, czy?
Oh, huh. Hi, big guy.
No zarycz, no.
Ale gwałt dostaje jebany.
<laughs> No zarycz, no. Ale ładnie schodzi teraz.
Nearly got it.
Jeszcze gruba.
Ała, ała.
Might need this.
This is Hope One.
Zżygał się tam któryś.
We're setting up a triage location until we can extract the injured back to Hope. Rendezvous with the team at the library. Save as many as you can. God knows we need the numbers.
O, S M G fajne.
Hope One out.
A wezmę.
Gruby?
Pompa, nie snajpa, pompa. Janusz, ty snajpę zieloną?
Gruby!
No.
To tutaj na górze.
Hoffman, this is Hope One. Are you clear? Over.
Sir, yes, sir. Over.
Tu coś jeszcze jest.
You're a good man, Hoffman. A man I can
O!
Tu jest...
trust. Brady,
Y...
Help?
I need you to be my eyes and ears out there.
Jest to.
Copy?
Whatever I can do. Over.
And Hoffman, this is need to know only.
Zajebane.
Hope One out.
Yes, sir.
A jest pokazany k- plecy.
Take a hint.
Ty, co jest?
O.
Znowu niechcący strzeliłem w drzwi.
To spierdalamy do nich.
That mean.
O, ja tu mogę drzwi otworzyć.
Nie, nie, nie.
Reloading!
Ale jest apteczka.
Ładuję.
O, gruby.
Ładuję gruby. Dobra, chyba wszystko?
O.
Gruby.
Dobra, to ja otwieram drzwi.
Żygola.
Locked.
A, tu jest przejście dalej. A, a...
I'll take that.
Za frika? Nie.
Go to shotgun
Eee,
Strzelba, zobacz, Kamil.
ammo.
Shotgun over here.
To jest, to jest na shotguny.
Zobacz, Kamil, jaka strzelba, dobra.
Nie wiem, nie wiem.
ale ładna szczelba.
Ktoś, kto
Pszna.
Everyone still in one
lubi, ktoś, kto ma najmniej życia.
Razy cztery.
piece?
Biorę.
Ktoś, kto ma najmniej
Eee,
Lights on.
życia. Nie wiem, sałata z
O, darmowe ładunek.
ja mam.
Kamilem?
First aid cabinet.
Tutaj, tutaj sałata możesz wziąć.
Some of you look like you need it.
To jest darmowe.
Znaczy każdy jest darmowy. Trochę ta luneta mi będzie przeszkadzała, bo ona jest razy cztery. Jak coś, Janusz, to później będziemy mogli się wymienić.
I'm going this way.
It's your lucky day, H R.
Tak.
Gdzieś kupiłem tą kartę. Gdzie ona jest?
To tu jest za darmo?
Aktywne karty.
Gdzie ono jest za darmo? To jest za darmo.
O, tu była, ale ja użyłem.
Guys.
Sorry.
A, a jebać.
Myślałem, że nie chcesz.
Nie, ja musiałem ten, bo piesek mi się dobijał, że chce wyjść.
<laughs> Myślałem, że to pierdolę znowu.
Musiałem... Nie, nie, oszust. Ty słyszysz? Coś tu... To jest wyżej, czy mi się wydaje?
Driblas. Mam napisy włączone.
Need this. Reloading.
One są nad nami prawdopodobnie.
A nie, nie, oni są na lewo w budynku, bo widzę, że... Ma, kurwa, opancerzony łeb.
Tak.
Tak.
Oszust jeden.
A, bo taka karta była.
We still got people on the
Tutaj.
Tutaj jest, no, znowu.
ground out there.
Nie! W ostatniej sekundzie zauważyłem.
To horda?
Tak.
Tak, jeżeli Sleeper złapie, to jest horda.
Aha.
They come!
A, z tej strony biegnie horda.
There's still people out.
Kotek na górze.
Reloading!
Gruby biegnie.
Well, what?
Dobra. O!
Oh, Hoffman!
Ty.
I'll kill you if you do that again.
Hm? Hoffman.
So sorry.
We can't leave anyone behind who's still able.
Ktoś chce, ktoś chce ten celownik razy cztery?
O.
Nie.
None the worse for wear.
Ah, checking the car.
Well, that's my workout for the day.
Ten, ten samochód też się świeci.
Gotta get up earlier than that to catch me.
Ogólnie nie, nie, rasz, nie raszujmy te, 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 tego.
Hmm.
Bo wiesz co, to nie jest endless. Jak robiłem z typem.
Checking the car.
I przy okazji można pokampić, poczekać, aż ktoś wyjdzie.
O!
Mówiłem, że tam tak jest ten.
Tam pieniądz był w środku. O!
Taking this.
Finally, some action.
Ej, zombie się zbugował.
Need to reload.
Jak to się zbugował?
To teraz pokażę, o ile nie zniknie. Patrz, Ka patrz Kamil. Albo nie, widziałeś go?
Nie.
Nie.
Był, był deskę zjebany.
Macie jak uleczyć mnie, czy nie macie nic? Bo ja mam dużo H P do uleczenia. O!
Thanks.
Dobra, go.
Super. Jak coś to mam zestaw.
O co chodzi?
Dobra. I powoli, nie spieszmy się.
I'm stuck.
Nie wchodźcie jeszcze.
Running low.
Coś wzięło?
Help me.
Jest splitterka jest na górze.
Found a survivor here.
Nie, teraz ja dostałem.
First time's free.
Gdzie ty jesteś?
I'm pretty is like glue.
No zabiję ją.
Tu.
Appreciate it. Mine now.
Boże, sorry. Ona cię tak odrzuciła, że nawet nie widziałem.
Need to reload.
Jakim cudem ja striggerowałem?
Drzwi.
Drzwi.
Aha, ta Tedzi.
Friendly fucking fire. Oh, sorry. My bad.
Chodź tu,
Kurwa mać.
Plecy.
Kamil.
Mhm.
No.
Oh, Harley's down. Anyone got some spare
Jebana kurwa dalej tam stoi i mela, o tam.
Need ammo.
Tam na, tam na typie, którego, którą trzeba uratować.
Już zabiję.
Aha.
Ja ammo nie mam do S M G.
Bot mnie podnosił.
Do czego nie masz ammo?
Do pistoletu.
To masz.
You're gonna need more ammo.
Dobra, podnoszę trzeciego surwa.
No.
Masz je?
Za ścianą jest splitterka jeszcze jedna.
Zabiję.
Tu jest alarm. Chodzimy tam?
Low on ammo.
Nie trzeba chyba.
Hey.
Nie trzeba. Możemy, możemy striggerować, ale nie trzeba.
Get some light here.
We're clear for now.
Tam pieniążek widzę. <laughs>
No tak średnio, że tam.
Coś tu jest.
Coś tu idzie.
Reloading.
Już tam.
No już nie.
E, ktoś ma ammo do shotguna?
No ja mam osiemdziesiąt jeden.
Rzucisz?
Don't need this.
It's your lucky day, H R.
Dzięki.
Dobra.
No, ucieczka.
Tu jest safe zone.
Tam pitos widzę, ale kurwa kurwa.
Good to see you all in one piece.
A, tu masz kamuka, zebrałem przez przypadek.
So you're what Phillips is calling a team these days.
The team didn't make it.
Luzik.
How am I here and you're there?
Dobra.
A to już koniec?
Mówisz, chcesz... No? To są krótkie misje.
A.
No bo musisz wrócić. O, kurwa, <laughs> Kamil wieki surf się zrespił.
Cool.
<laughs> On zniknął.
Dobra.
Well, this sucks.
Słyszałem, jak grubo zszedł.
To będzie ciekawa misja. Ta druga była spoko nawet.
Tak?
No.
Bo wskrzeszenie jedno. Znaczy podniesienie. Super.